Witajcie kochani w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Far Cry 3. Kontynuujemy naszą przygodę. Z góry chciałbym przeprosić za mój głos, ponieważ mam
I love the flamethrower.
katar.
Those Germans, what can I say? They know how to light stuff on fire. Got you an earpiece.
Cóż to za słuchawka?
Thanks. Hey, you ever go out on recon with your guys?
No, no, no. There's a reason I have the American flag in here. In here, <laughs> there's society, there's order. Out there, the jungle, the synapses in our brains go dark little by little. You forget where you're from, who you are.
Yeah. So, what about my friend Oliver?
I've almost burst this thing wide open. I can feel it. By the way,
No nie wątpię, zabiłem tyle tych ludzi jego.
getting popular.
Posterunki poprzejmowałem.
Lovely weather we're having. My boss, are you planning a parade? <laughs> That's why I love you, Vaas. You make me laugh. Everything in business is so goddamn serious. But you, sir, what about Snow White? You know what? I don't give a fuck about him. I don't give a fuck. Really? Then why am I here? Once you've got the ransom money, his friends are going to be sold like that. I shot his older brother. I did what you wanted with his younger brother. He's my sister. She's inking that white boy. I don't give a fuck about your family. It is by my grace that your head isn't impaled on the antenna of my car.
Citra jest siostrą Vaasa. Jeżeli ktoś by nie wiedział.
Therefore, I would like it if you gave a fuck about Jason Brody. Okay, Hoyt. Okay. All right. Fantastic. Ah, I'm really loving this weather. What's the name of that village down the road? Barristown? Bunch of native sympathizers. They stole the transportation manifest that's close to my heart.
Na dolnej mapie.
I'd like to pay them a visit. Nice to see you, Vaas.
Better make your way to Barristown.
No właśnie.
I bet Oliver's on the manifest. Who has it?
I'll tell you when you get there. I gotta keep on working. See yourself out.
No świetnie, także znowu jesteśmy zostawieni samemu sobie. No trudno. Nie pierwszyzna. Czyli jeszcze ponad Vaasem jest Hoyt jakiś, jegomość. Wyjdźmy stąd, chyba że tu jest gdzieś, o właśnie. Jakaś amunicja.
What would you like to buy?
Chciałbym coś kupić, tak. Amunicja przede wszystkim. Uzupełnić zapasy. Chciałbym szybko sprzedać coś za 300, prawie 400 dolarów, świetnie. Mam LKM-a, chciałbym użyć.
Brak sprzętu. Dżungla, piasek, dobra. Kupmy. Użyjmy. No i właśnie, zamiast tego RPGa by mi się przydało. A z tego, co się dowiedziałem, to faktycznie jest dostępna nowa broń. Oczywiście, jeżeli przechodzimy dalsze misje.
Enjoy being a puppet. It's being a puppet.
Którędy by tu iść? Gdzie tu jest jakieś wyjście, przejście, samochód, może po coś po drugiej stronie wody, żeby nie było krokodyla tu przypadkiem. Dobra. Jeszcze tu jest, że tak powiem, teren. O właśnie. Mam granatnik, mam tego Steyera, tam jest zrzut lekarstw. Zrzut zasobów, zróbmy tę misję. Skoro już tu jestem. No tak, zginął. Ale zobaczmy jeszcze na mapkę. Co tutaj się dzieje? Tak, pewnie tutaj mam gdzieś dotrzeć. Nie, gdzie mam dotrzeć? Tutaj. Dobra. Okej. Tak, 250 dolarów, 500 expa. Czyli przez dżunglę się przedzieramy tym ustrojstwem. Teraz. Tam. Tam jest jakaś droga, aby... Dobra, drogą. Niecała minuta. Opierniczamy. Dobrze, tutaj nie ma żadnych piratów Vaasa. Także mogę w miarę bezpiecznie tutaj podążać. Pomykaj, pomykaj! 30 sekund. 20 sekund. A to jeszcze nie koniec. 15 sekund. 12. Udało się, świetnie. Zrzut zasobów. Dobra, masz tutaj zasoby.
Wait and see. We will be safe again.
Tam chyba nic nie ma w środku. Ale tu jest kolejna misja. Jest żywy, poszukiwany martwy. Chyba tutaj. 500, niedługo będzie poziom kolejny. Tu są te misje. Tak, weźmy tą kolejną misję, zróbmy. Uszanuj tradycję, zabij pirata. No dobra, zabijemy pirata. Tu jest skrzyneczka.
On gdzieś tam jest. To jest kolejna skrzyneczka, weźmy ją sobie. Coś mi się wydaje, że ktoś mnie uprzedzi. Już mnie ktoś widzi. Dobra, fetysz pająka. O nie, nie, nie. Ktoś mnie tam kurde widzi, tylko nie wiem kto i skąd. Tu jest. Nie, to mi się nie podoba. To mam tłumik, co prawda. Dobra, spokój, cisza. Smartfona. Koleś ma. Fajnie. Musiałem zrobić krótką przerwę. On gdzieś tutaj jest pewnie, tak? Mam nadzieję, że to nie jest dowódca. Nie, to był zwykły koleś z tym. Biały kwiatek. Weźmy sobie, ponieważ będę chciał miksturę zrobić. Właśnie, zróbmy miksturę. Lecznicze polowanie, walka. Chyba w walce to jest. Ulepszona percepcja. Ogniotrwałość. Nie tu. Badanie terenu specjalne. Nietykalny. Nietykalny. Kurde, troszkę mało. Polowanie. Zabójczy łowca. Nie to. To są zwierzęta i odstrasza zwierząt. Polowanie, walka. Badanie terenu. Głębinowiec. To jest chyba w walce, ulepszona percepcja. Można zlokalizować wrogów. No właśnie, to chciałem. A, to szkarłatne liście, no właśnie. Tam są, widzicie? Kolesie. Szukajmy jednak tego.
Dobra. Teraz spokojnie. Bo któryś z nich jest szefem, jest szefu. Szefu jest odwrócony tyłem. Tak jest, seria eliminacji. Wreszcie użyłem tej umiejętności. Nie, nie chcę tego. Dawaj moją sztyjera. Pięknie. Jest kasa. Aha, ja chyba zebrałem ten. O, list daje też dużo. 500. Dodaję liścik i tu jest gdzieś skrzyneczka jest. Tak jest, punkt umiejętności. Punkt umiejętności, kontrola oddechu. To był gdzieś taki fajny, taka fajna umiejętność, że można było iść dużo szybciej. O, właśnie tutaj, bieg przez dżunglę rusza się szybciej przy kucnięciu. I to chciałbym wziąć, tylko nie mogę, bo muszę wziąć pływanie albo jak ninja. Także chyba będę musiał wziąć pływanie, bo i tak pływanie mi się przyda, myślę. Tak, weźmiemy pływanie i następną umiejętnością będzie bieg przez dżunglę. Dobra, jest fajnie. Jest git. Jest, jak to mówi Wązaj, słodko. Dobra. Troszkę tutaj. Ale jestem chyba w pobliżu tego miejsca, tak? Mi się wydaje. Tam, gdzie miałem dotrzeć. Gdzie ja w ogóle jestem? Hallo. Muszę się zlokalizować na mapie. Nie widzę się po prostu. Nie widzę się. Hallo. A tu jestem. Dobra. Nie. Gdzie ja kurde jestem? Tutaj. Dobra, weźmy ten list. Skoro już tu jestem w pobliżu. Bo to jest 500. 500 punktów. Ale ktoś mnie widzi i to człowiek raczej wykrywa, aniżeli zwierzę. Tylko kurde, skąd i gdzie? Dobra. Czy uda mi się tędy zejść? Może tu? Delikatnie. Tu jest wspinaczka. Gdybym chciał wejść. No to jeżeli mogę wejść, to na pewno mogę zejść. Taką mam hipotezę. Nie, tędy nie.
Amunicja? Kasa. Co to? A to? Granat. Fajna miejscowa. Tędy raczej nie zejdę. Tędy też nie bardzo. A tu jest jakieś zejście. O! Pięknie. Dobra, tu już chyba da radę się ześlizgnąć. Ło! Abym spadł w przepaść. Póki co jest git. Ten list musi być gdzieś tutaj. Na górze? Nie. Znaczy no na górze, no, znaczy on jest... Nie, na dole gdzieś jest, widzicie? Tu wejście do jakiejś tej musi być. Jaskinki gdzieś podziemnej. Widzicie, bo on się znajduje tam, więc na pewno... O, tu jest jakieś przejście. Widzicie na mapie? To takie czarne. To jest zejście do tego. Weźmy sobie zielone liście. O, tutaj jest jakaś jaskinka. I list jest tam. Jest zagubiony list, świetnie. 500. O, może coś dostanę ciekawego. Po 10. Idź na pole ryżowe. No idę, idę. Tu gdzieś samochodzik był. Z tego co kojarzę. Tam jest. Kto to jedzie?
You clean this place apart.
A, to nasi.
Citron promised.
Dobra. Lecimy. Gdzie w ogóle jestem? Pole ryżowe. Tak, to tutaj prostą drogą aż dojadę. Także tutaj powinna być prosta droga. Prosta w sensie bez przeszkód większych. Z drogi, śledziu. Kurde, <laughs> chciałem ich wziąć. Tak to jest, jak się wyprzedza. Na wąskiej drodze.
Dobra, pomykamy, pomykamy. Tutaj jest mnóstwo zielonych roślinek, świetnie. Bym potrzebował. To jest przedmiot kultu, ale to się zajmiemy nim później. Siema, siema. A że on chciał mnie zatrzymać, żebym mu pomógł z tym. Z samochodem. Tu jest jakaś akcja.
Willis, I'm at Barristown.
There's a shack overlooking the pond. You can see the center of the village. Don't be detected.
Tam ktoś jest. To jest ta szopa, która się pali. Wow. Wolałbym, żeby nikt tutaj żadnego granata nie wrzucił. Tam jest szopa. Jeżeli słyszycie uderzenia młotkiem, to wybaczcie. Zobaczyli jego ciało. Mnie na szczęście nie. Jest helikopter i tam jest Hoyt. Chyba tam przy helikopterze. Dobra. Wow. Od tych wzgórz przejdziemy. To nas nie powinni wykryć.
Hoyt's here.
Wait until he leaves. Otherwise, he'll make chicken chow mein out of your friends.
I want it to be clear that anyone who helps those savages out in the woods will end up like our friends here. Is my point coming across? You run!
See a guy in red brush?
In the middle of the minefield?
Kurde! Była taka akcja, tylko właśnie nie pamiętam gdzie.
That's our man.
To było chyba w Rambo 4.
Go in and extract him.
Are you nuts?
He has the transportation manifest that will lead you to Oliver Carswell. It'll be encrypted, but I'll decode it if you snap me a picture.
Oh shit, Ollie. I gotta save this guy.
No 3. Ten mnie nie wykrył. Dobra. Nie po polu minowym. Widzę te miny. No.
Agent Willis Huntley asked me to extract you. He said you could help me find one of my friends. Tell me where Oliver is.
No, I need to go to the village now. I'll tell you when we get there.
Oj kurde.
What the hell?
Wiedziałem, że to nie będzie tak łatwo.
Fine, follow me.
We have to get across the field.
Dobra, szybko najpierw ten.
We must reach the village. Follow me. I know where they toss the mine.
No kurde. No.
We made it. My house is up that hill. Come. Stick close.
Dawaj, chodź.
Stay near me. That's right, that's right. Up the hill. Come.
Hey, this is not the time to go. We have to go around. Follow me.
Be fast enough, be shooting at me! Going to cut you down!
Hey, come on. We are almost at the top of the hill.
Kurde.
Help! Fire! I'm gonna fuck you up!
Ktoś tu nas widzi.
You're mine, shithead!
Wow! <laughs> Tego się nie spodziewałem.
Go get the document. Keep watch.
Jakieś koktajle Mołotowa?
Bastards, they robbed me. Where is it?
Tak jest. Trochę min.
Hey, guard me while I search.
Hurry up!
No dobra.
I cannot find the documents.
Keep them busy. I'm still looking. They threw everything on the floor.
Kurde.
All my things. What a mess. Protect me.
Szukaj, szukaj. Dawaj, chodź. Spoczko. Jest okej, póki co. Amunicji jeszcze sporo. Zdążę przeładować.
Hey, come here.
Znalazłeś?
Okay, it's okay. Come in. Pardon the mess. I found it.
No.
I found the transportation manifest.
Świetnie.
Great, finally. I'll take a picture of it for Willis.
Mam straszny katar, wybaczcie. Weź dokumenty od Rongo, dobra.
Willis, you got the picture?
The pirates use codes Neanderthals can read. Oliver's being transported on the old road. I've sent the decrypted coordinates.
Good! I'm on my way!
Dobra. To jest. Granaty są. Dobra, kochani. 2000 punktów, kolejny poziom. To jest właśnie ten poziom umiejętności, który chciałem wykorzystać na skradanie się pająkowe. Bieg przez dżunglę, ale chyba go nie mogę jeszcze, kurde, bo to jest, idzie tędy. Uuu, nie, tędy dobrze też idzie. No ale chciałbym użyć tego, czemu nie Ach, tego nie użyłem. Dobra, jest. Świetnie. Nowa receptura, strzelec wyborowy. Zaraz zobaczymy. To dzięki właśnie wykonanej misji udało się odkryć recepturę. Tu są jeszcze kolesie. Polimerowy banknot. Ładnie. Dobra. Kochani, myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Całkiem niezła jatka tutaj była. Ja sobie tutaj jeszcze ich poprzeszukuję. I zobaczymy się w kolejnym odcinku, gdzie no, będziemy dalej kontynuować naszą przygodę na Rook Island. I postaramy się właśnie przejąć ten skład amunicji, czy co oni tam wiozą. No, także póki co komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Far Cry 3. Trzymajcie się, kochani, pa pa!